Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak, po zaślubinach matki Jego Maryi z Józefem wpierw nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Mąż jej Józef, który był człowiekiem sprawiedliwym i nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić ją potajemnie. <clears throat> Gdy powziął tę myśl, oto anioł pański ukazał mu się we śnie i rzekł: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twojej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus. On bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. A stało się to wszystko, aby się wypełniło słowo Pańskie, powiedziane przez proroka. Oto dziewica pocznie i porodzi syna, któremu nadadzą imię Emmanuel, to znaczy Bóg z nami. Oto słowo Pańskie. Drodzy siostry i bracia, <clears throat> jest tu wielu rodziców, którzy zapewne pamiętają ten dzień, kiedy na świat przychodziło ich potomstwo, kiedy przychodziło nowe życie, pojawiało się na tym świecie. To oczywiście było związane z czasem niepewnością kiedy i z czasem jakąś niepewnością porodu, jak to nastąpi, ale jedno, co jest chyba uniwersalne, a wiem to, czy domyślam się tego, bo nie mam takiej wiedzy z osobistego doświadczenia, ale chyba ten moment jest momentem szczęścia, kiedy na świat przychodzi nowe życie. I oto dzisiaj takie urodziny świętujemy. Najświętszej Maryi Panny. Kościół świętuje narodziny Pana Jezusa, Maryi właśnie i Jana Chrzciciela. Tych trzech osób, które są tak kluczowe w historii zbawienia. Bo gdyby nie ten dzień narodzin, na świecie nie mogłaby pojawić się Matka Boża. A tak jak było w tej modlitwie kolekty przed czytaniami, Kościół modli się, że macierzyństwo Najświętszej Maryi stało się początkiem naszego zbawienia. To w ręce człowieka została złożona ta decyzja, czy ten moment kluczowy w historii zbawienia ma się rozpocząć. Bo przecież w scenie zwiastowania była też ta niepewność, jednak Maryja poruszona wiarą i pewna tego, że spełniają się proroctwa, które zapewne znała, Przyjęła tę wolę. Powiedziała, niech mi się tak stanie. Dziś natomiast słyszymy Pana Boga, który przez usta proroka Micheasza mówi właśnie o tym, że to Betlejem, najlichsze z judzkich plemion, stamtąd wyjdzie ten, który będzie zbawcą. I oto spełnia się to, co potem będzie mówił Pan Jezus. Kto chce być pierwszym, niech będzie ostatnim. Chcecie by być pierwsi, chcecie być wielcy, bądźcie sługami. Na wzór Syna Bożego, który nie przyszedł, aby Jemu służono, lecz aby służyć. I tutaj się to wszystko spina w jedną wielką całość. No, żeby służyć, no to potrzeba mieć pokorę. Żeby służyć, potrzeba porzucić egoizm i spojrzeć na drugiego człowieka. Żeby służyć, trzeba pomyśleć o kimś więcej niż tylko ja sam. Aczkolwiek to słowo zapewne nam się służenie kojarzy z trochę negatywnym kontekstem, bo sługa to ten ktoś, kto też nie ma wolności. Ale przecież całe Pismo Święte pokazuje, że ci, którzy służą Panu, robią to z wolnością. Nikt Maryi nie zmuszał do tego, żeby powiedziała, masz być i koniec. I ona, no dobrze, to już niech będzie. No nie tak było. Nikt nie zmuszał Pana Jezusa do tego, żeby podjąć wypełnienie woli Ojca i zbawić swój lud od jego grzechów. W każdej Eucharystii jest mowa, on to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę. Nie z przymusu. Dobrowolnie. Ale w momencie tym tuż przed było w nim i to, Ojcze, zabierz ten kielich. Lecz nie tak jak ja, ale tak jak Ty, niech się dzieje. Są takie momenty, <clears throat> bo moment Maryi, narodzenia Maryi był kluczowy. Mogło wchodzić w kulminację to wszystko, co Pan Bóg przewidział. Są takie momenty też w naszym życiu, które są kluczowe, z których też płynie wielkie dobro i potężne duchowe dobro, bo to jest też ważne, by w tym duchowej sferze mieć świadomość, przebywać i patrzeć też na wydarzenia, które się dokonują w duchowym naszym życiu. Są takie momenty, w których może ktoś z Was przeżył swoje nawrócenie osobiste, czy też utwierdził się w wierze i w tej wierze trwa do dzisiaj.
W tych momentach trzeba nam pamiętać, radować się nimi i Panu Bogu dziękować. Maryja zaraz po tym, kiedy dowiaduje się i wybiera to, co jest wolą Pana Boga, idzie do swej krewnej, by jej służyć. Nie pozostaje na laurach, myśląc sobie, o teraz będę matką Boga. Teraz macie wszyscy mnie uwielbiać. Co robi? Idzie i służy. Bo tak ukształtowali ją rodzice, tak ukształtowała ją też oczywiście łaska Boża, ale łaska Boża buduje na naturze. Człowiek współpracuje, łaskę pomnaża, rozwija. Dlatego też ona, wychowywana będąc w takim duchu, no taką decyzję podjęła. Idę i pomagam, bo się dowiedziałam, że jest już w szóstym miesiącu, a zatem niebawem będzie poród, trzeba pomóc. Idzie i pomaga, a przychodząc do niej śpiewa, czy wypowiada piękny hymn. Uwielbia dusza moja Pana. To jest to, co nam daje Kościół jako przykład. Choć zdaję sobie sprawę, bo przecież ja też żyję realnie na tym świecie, że to nie jest wszystko proste. I pięknie się mówi w sytuacji tutaj z ambony, kiedy czy gdziekolwiek w rozmowie z kimkolwiek, pięknie się mówi, pięknie to brzmi, a przychodzi moment, kiedy trzeba, ten moment próby, kiedy to, co się słyszało czy mówiło, wprowadzić w życie. I to już jest bardzo, bardzo istotne. Zatem o tej odwagi Wam życzę, siostry i bracia, by te wielkie rzeczy, które dokonały się w życiu każdego z nas, były przez nas pamiętane, byśmy uwielbiali Boga za te wielkie rzeczy i byśmy umieli Mu dziękować, uwielbiać, dziękować i byśmy potrafili służyć z miłością do drugiemu człowiekowi, a motorem tego właśnie miłość ku Panu Bogu. Amen.